Chyba jesteśmy live. Nie jestem pewien, ale może tak być. Siemandero! <laughs> Siemandero, kochani. Yo, yo, yo. Kochani. Siemaneksu. Siemandero. Nie wiem, jak mnie słychać, nie wiem, jak mnie widać, ale słuchajcie, jesteśmy w San Juan z panią Borsukową i się relaksujemy. Siemandero, Pietras. Pani Borsukowa. No powiedz, że coś do nich.
Hello, cześć.
Jak hello?
Spadaj.
Jak spadaj?
Nie, proszę.
No weź, przecież mówiłaś, że tak. <laughs> No i się relaksujemy, kochani. Chciałem wam pożyczyć wszystkim zdrowych, wesołych, wielkanocnych świąt, dużo jajek. Nie zapomnijcie je pomalować. Później okrzyki godowe <laughs> wydawać. Nie, no wiecie jak jest, nie? Wiecie jak jest. Także tak, szybki, luźny live'ik. Słuchajcie, przyjechaliśmy sobie na plażę, relaksujemy się. Siema Kacper, siemandero. <laughs> Haha, złote moszn... Złote co? <laughs> Jest i emeryt, siema emeryt. Siema Tymuś, siemandero, e, siema mordeczki. Taki szybki, luźny live'ik, słuchajcie, nie? Wiecie o co chodzi. Nie ma Lipensteina.
Peter świruje, bo sobie piwa wypił polskiego.
Zobaczcie jak pięknie. Wypiłem sobie browarka, słuchajcie, polskiego, pysznego. Zaraz idę po drugie. Bez reklam, wiecie jak jest. Jest luzik. Słuchajcie, chciałem wam tylko powiedzieć, że w niedzielę myślę sobie, zróbmy sobie wszyscy, wiecie, święta, nie róbmy live'a, bo to wiecie, święta jest. Siema Kupson. <laughs> Łomsza. <laughs> To prawie jak ta. <laughs> Bezi, ty stary wariacie! <laughs> Czekajcie, pokażę wam tą plażę. Tu macie plażę w San Juan. W tej chwili jest odpływ, ale nie jest jakiś bardzo duży, bo czasami jak jest tak maksymalny odpływ, to naprawdę nie widać wody. E, tutaj macie panią Borsukową. Jest elegancko. Ja chcę panią Borsukową. Emeryt pisze, że chcę ciebie oglądać, a nie mnie. Emer- emeryt jest naprawdę emerytem. To jest nasz kochany emeryt.
Okej.
Emeryt nam e, gra z nami i dzięki niemu e, nauczył mnie e, e, tą nową grę, co ci mówiłem, ten Astroneer, nie?
Też gra w, w gry wasze?
No to, emer- to emeryt mnie, to, to emeryt mnie uczył tego.
Gala.
No ale kręcimy, zobaczcie.
No dobrze, już.
Ale ja jestem, ale jestem, słuchajcie, lucky, że mam taką piękną panią Borsukową, nie? Kurde blaszka.
Dziękuję bardzo. Bardzo miło z twojej strony.
Woda ciepła, bo bym się pokąpał. Wiesz co, Tymuś?
Nie, lodowata.
Woda jest ogólnie lodowata, bo to jest ocean i tutaj co chwilę się miesza zimna woda z ciepłą wodą i za dużo ciepłej wody nie ma. Nawet w środku lata, jak jest, nie wiem, czterdzieści stopni albo coś, to dalej woda jest taka chłodnawa, nie?
<laughs> No to pomorsować można, pisze Nexu.
Tak, pomorsować można.
Można pomorsować, nie? Tutaj są też takie jersejskie morsy i sobie...
Tu raczej się nikt nie kąpie tak w, ten, ale na tych, na tych y, deskach pływają.
Ale kąpią się w zimę. Kąpią. Na deskach pływają, tak? A, okej, okej, okej.
Bo tutaj są bardzo duże fale.
Duże fale. Kochani, dzisiaj jeszcze o osiemnastej jest short, y, wchodzi. Bezi zrobił fajnego shorcika. I jutro wchodzi fajny odcineczek. Um, a pomosznować można, pisze, <laughs> pisze Bezi. Tak, Bezi, można pomosznować. E, ćwiortka do wody. <laughs> Siema Fury. No, także tak, kochani. Czekajcie, idę sobie po drugie piwko, nie?
Tylko się nie zważ.
Nie, no nie, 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 nie tego, spoko, nie? Mam cały bagażnik piwa, słuchajcie, nie? Pani Borsukowa się zadeklarowała, że będzie jechała w drugą stronę do domu. Także jak, jak nas przełączy, bo tu jest słaby sygnał w ogóle, słuchajcie, więc jak się wyłączy stream, to sorry, nie? Czekajcie, bo muszę do auta. Jeszcze sobie fajeczkę skręcę. <laughs> Tymek mówi, że idzie morsować. No spoko, Tymuś. Czekaj, bo muszę... Poczekaj. Otworzył się. Weź, że otwórz mnie ten bagażnik. Poczekaj, otworzył chyba. O, człowieku. Ale ja mam tutaj bajzel. Ale ja mam tutaj bajzel. Wszystko można, wszystko można. Ty, żubra czy harnasia? Chyba se żubra wezmę. Ła. Nie ma Lipensteina, człowieku. Kochani, musicie chwilę poczekać, ja sobie skręcę papieroska, żeby z twarzy zeszła troska. Przepraszam, że tak hardkorowo, ale wiecie jak jest, nie? Mówię, nigdy nie robiłem streama z telefonu i mówię sobie, czemu by nie? Czemu by nie? Słuchajcie, taka okazja, to można, to można poświrować, nie? Tak, myślałem, słuchajcie, żebyśmy sobie tego streama... Kasztelan! <laughs> No kasztelan też dobry, nie? Myślałem sobie, wiecie, że właśnie, żeby w tą niedzielę odpuścić ze streamami. Harnaś tylko w metalowym kubeczku. No, mam w puszce harnasia, ale wziąłem se żubra, bo nie piłem z żubra, słuchajcie, dosyć długo już, nie? Bo ja zawsze żywczyka piłem albo, albo Leszka. Um, więc...
Więc tak, nie? Ech. Dawaj mnie tu, kurde, borsuk. Dobra. Tak, słuchajcie, idę do tego, prawdopodobnie do Jasia, bo Ania mnie zapraszała, Pinka i Jasiu, także prawdopodobnie w poniedziałek, może się w poniedziałek odpalimy u Jasia na Jasiowej Dolinie, także proponuję wam, żebyście sprawdzali Jasiową Dolinę, tam macie Discorda, nie wiem, kto jest na tym Discordzie. Eee, albo na Facebooku, jak sobie wpiszecie Jasiowa Dolina, bo tam prawdopodobnie może być tak, że będziemy, że będzie stream w, ponie- w poniedziałek, na lany poniedziałek, nie? Bo nas, bo nas Jaś, Jaśki nas, bo my na nich Jaśki mówimy, nie? Jaśki nas zaprosiły na poniedziałkową kawę i ciasto. Więc słuchajcie, może być tak, że w poniedziałek będziemy z Jasiowej Doliny streamować. Dajże mnie tu jakiegoś... O, człowieku, ten dźwięk otwieranego Bronxa. To jest piękne. O, właśnie, Bezi wam wrzucił do Jasia. To tam sobie, kochani, musicie to ogarnąć. Pierwszy raz widzicie, jak borsuk pali. Wiem, zły nałóg. Pani Borsukowa mi mówi, że brzydko robię. Pewnie, że robię brzydko. Ale wiecie, jak jest. Siema Shadow J P. Kozioł jasny lepszy. Ciemny też ujdzie. Ale żubrzyk nie jest zły, nie? Powiem wam szczerze, że żubrzyk wchodzi naprawdę bardzo pysznie. Powiem ci, ta łomża dosyć słodka była, słodkawa taka. Spróbuj sobie tego żuberka. On jest, powiem, taki dosyć yy, z pazurem. Taki ma przyjemny, taki orzeźwiający nutę taką orzeźwiającą. Wyczuwam trufle, słuchajcie. Wyczułem trufle.
Ale z kolei czuć, że to jest puszka.
Czuć, że to puszka?
Mhm.
No widzisz. Jeszcze ciekawy jestem, słuchajcie, czy jest możliwość na przykład, żeby na Discordzie na przykład z kimś rozmawiać podczas streamu na, z telefonu? Jest coś takiego? I czekaj, czy ja mogę zobaczyć sobie wszystkie komentarze? Jak ja mogę te komentarze przeglądać? Bo mi one się tak tylko pojawiają. Siema Adam! Ho, ho! <laughs> Ależ z ciebie hedonista. <laughs> Siema Adam. Witamy Adama. Kochani, pięknie jest. siedemnaście stopni.
Zostaw na razie tą pa- tylko papierosy.
No nie, no muszę sobie spalić papieroska. No jak zostaw papierosa?
No po prostu
Mm.
Sylwia zaraz tu przyjedzie.
Sylwia przyjedzie tutaj?
No bo ona jest tam dalej.
Nasza ta sąsiadka. O człowieku. Ach, przepięknie. Zobaczcie, co się dzieje. Ile aut poparkowanych tutaj. W jedną, w drugą stronę, a ta plaża się ciągnie. Bardzo, bardzo długa plaża. Największa plaża chyba na Jersey. Jest jeszcze plaża bardzo fajna w Saint Brelade. Możecie sobie wpisać w YouTube, w YouTube'a, Boże. W Google, w Google Maps. Zobaczcie, jak pięknie. Tutaj latem grilla, człowieku. Jakiegoś Grillensteina. Można pięknie zakleić oko. Także tak, kochani. Streama w tym, w tym, w tym, w tą niedzielę nie robimy, nie? Bo już gadałem z Pietrasem, Pietras też e, będzie rodzinnie spędzać, także spędźmy wszyscy święta, słuchajcie, z najbliższymi, tak jak się należy. Odpocznijmy i będziemy działać dalej. Ja mam, słuchajcie, już za zacząłem robić tą nową serię z tym, z tym łukiem na Seven Day'a, także już mam chyba z pięć odcinków nagranych, także bej, będzie, będzie moment, nie? Przepraszam, jeżeli kogoś komentarza nie odczytam. Czekaj, tu jest jakieś live chat, czy ja to mogę jakoś dotykać? Czekaj, nie wiem, jak to działa, Holender. Później sobie prze, przeczytam te wszystkie te komentarze wasze. Jak na kogoś komentarz nie odpowiem, to przepraszam, nie? No. Wesołych świąt, wesołych. Wiecie, jak jest, nie? Musi być dobrze. No, mówię, nigdy streama nie robiliśmy z telefonu, to można z telefonu raz zrobić, nie? Czasami jak będę w jakichś miejscach jak tego, jak będzie, będzie, będę miał sygnał, mogę coś kręcić. Jakie, jakieś tutaj, żeby wam troszkę pokazać tą wyspę. No są tu...
Ale to faktycznie, że jest chyba się mgła trochę zrobiła.
Robi się mgła, no. Po, zobaczcie, pokażę wam.
Nie, tego nie będzie.
Siema Matt Nixon. Bardzo dobrze.
Tu w ogóle jest bun- bunkier, możesz przejść się pokaż tutaj w ten bunkier.
Tu jest bunkier, czekaj, idziemy do bunkra. Idziemy do bunkra, kochani. Pokażę wam bunkier. Chcecie zobaczyć po niemiecki bunkier? Bo nawet Niemcy tutaj byli podczas drugiej światowej. I tutaj jest też mój ziomek z podstawówki. Nie wiem, czy go widzicie. On się tutaj chilluje. On się nazywa Zenek. Siema, Zenek.
Co jest czerwone i szkodzi na zęby? Nie wiem. Jakieś batoniki chyba. Bo na pewno nie piwo. Piwo to moje paliwo. Zobacz. To jest jeden z takich właśnie bunkrów tutaj. Cegła jest. Gang z plebanii Siemandero. Nie ma tam, nie da się wejść, ani nic, ale czekaj, zobaczymy, czy mogę wejść tutaj na górę. Muszę uważać z sygnałem. Nie wiem, jak sygnał będzie, słuchajcie, może nas wywalić. Może nas wywalić. Idziemy zaraz, zobaczymy, jak tutaj na górze wygląda. O stary! O stary! O człowieku! Oknem się nie da, Tymek, oknem się nie da. Zobacz. Tam masz lifeguard. Nie wiem, czy mogę. Masz lifeguarda. Pani Borsukowa jest tam. <laughs> Widzimy cię. I tak, słuchajcie. Często, gęsto mnie ludzie pytali, dlaczego ja wyjechałem tutaj na tą wyspę. Bo jest, kurde, niezły klimat, wam powiem. Tu jest pięknie. I tutaj całe połacie, tutaj prawie nie ma ani domów, ani nic. Czekaj, pokażę wam z tej strony. Tamte wszystkie domy, co są, to jakiś kurde majątek, nie? Żeby taki dom kupić tutaj. Bo tutaj się liczy prestiż, nie? W sensie ta miejscowość, w której właśnie jesteśmy, Saint Juan, jest najdroższą miejscowością, nie? Żeby, wiesz, cokolwiek kupić, nie? Albo nawet wynająć jakieś mieszkanie, to tu jest strasznie drogo. Ale pięknie. No i właśnie dlatego ta cena tak idzie do góry. Bo jest ładnie, bo są widoki. O, jest i Sylwia. O, jest i Sylwia. My jesteśmy tutaj. Czekaj, chodź, bo ja live'a robię na mój kanał. Chodź, czekaj, czekaj. Live'a robię na kanał, chodź, że powiedz cześć.
Komu mam powiedzieć cześć?
No powiedz cześć.
Hello, cześć!
Jesteś na YouTubie.
No to ekstra, o, cześć!
<laughs> No. Także kochani, nie będzie, bez przedłużania, będziemy powoli kończyli. Trzymajcie się, wesołych. Ja będę online, bo ja mam wolne ogólnie, nie? Do przyszłego tygodnia, do wtorku mam wolne.
Także jakby coś, to, to ja będę tam na pewno online, coś tam będziemy grali, coś tam pogramy, ale tylko tak casualnie, nie? Nie będziemy robić ani live streama, ani niczego. Także, także to tyle. Kochani, dzięki wielkie i trzymajcie się. Kocham was. Wiecie, jak jest. Siemandero, Kami, siemandero. Jakby coś, to będzie zapis z live streama, także jak coś, to możecie sobie zobaczyć.
Jeszcze może z przybliżenia tą latarnię morską.
Latarnię morską z przybliżenia. Dobra, czekaj, jeszcze wam na koniec pokażę latarnię z przybliżenia. Uwaga. Patrz. To nie kurde to. Tu masz latarnia. Corbière tam jest. Latarnia morska. Latarnia morska. Dobra, mordeczki. Co złego to nie ja. Siemandero. Picie z umiarem. <laughs> Siema.
Ale zaczyna, już przypływ przychodzi już, bo, bo, bo ja stałam przy nagle patrzę, ten już
Nie wiem, jak to skończyć. Czekaj, uwaga. Jak to kurde skończyć tego live streama? <laughs> Dobra, yo.